Do tej pory nie udało się tego zrobić w taki sposób oficjalny. My zrobiliśmy całkowity remont, wymieniliśmy całkowicie sprzęt. Cały koszt tej inwestycji to jest 5,5 miliona złotych. Większość została sfinansowana z budżetu unijnego, Unii Europejskiej, natomiast bez prawie miliona złotych z Urzędu Marszałkowskiego nie udałoby się tego zrobić.
Tutaj Centrum Pediatrii to jest absolutny lider w województwie śląskim, jeżeli chodzi o niesienie pomocy tym najmłodszym. Przy tym, co się dzieje na rynku usług medycznych, myśmy od początku Centrum Pediatrii wspierali. Pan poseł Saługa, jak był marszałkiem. Tutaj ta współpraca była, można powiedzieć tak, sztafeta wsparcia, bo to jest bardzo ważny ośrodek. Kwestia też psychiatrii dziecięcej tutaj bardzo mocno rozwinięta, a więc te wszystkie rzeczy, które możemy świadczyć, czy możemy wspierać, to zawsze staramy się to realizować. A ten SOR dziecięcy jest jedną z ważniejszych ich inwestycji.
Tu widzimy absolutnie namacalnie, jak środki europejskie pracują dla dobra społeczeństwa, dla dobra mieszkańców i bardzo utyskujemy, że od ponad 800 dni tych środków europejskich w Polsce nie ma. My tu czekamy na to, aż one spłyną do samorządów, bo samorząd realizuje naprawdę fantastyczne inwestycje, inwestycje dla ludzi i daje żywą gotówkę i dzieją się prawdziwe rzeczy, a nie tylko takie rozdawane czeki na pokaz. My tu czeków nie rozdajemy, tylko naprawdę przelewamy środki na odpowiednie konta i budują się bardzo poważne rzeczy.